W Ostrowie i regionie było 10 obozów pracy. Do najważniejszych należał wychowawczy obóz pracy w Ostrowie na Majdanie przy ulicy Kościuszki, na dawnym boisku gimnazjalnym. Istniał on 3 lata, od stycznia 1942 roku do grudnia 1943 roku. Był pod zarządem Gestapo w Łodzi. W obozie przebywało przez 6 miesięcy przeciętnie po 280 do 380 więźniów, głównie za przeciwstawianie się zarządzeniom okupanta. Można ich zaliczyć do Polaków objawiających wolę oporu, pewnego rodzaju walkę z hitleryzmem. Pracowano po 9 godzin dziennie w bardzo ciężkich warunkach. Byli tam więzieni nawet nieletni chłopcy od 11 roku życia. Więźniowie wykonywali różne prace ziemne w Ostrowie i okolicy, a także w fabryce wagonów. Warunki życia w obozie i reżim były okropne. Na obóz składało się 7 baraków otoczonych drutem kolczastym. Miarą tego środka represyjnego, działającego w istocie jako miejsce eksterminacji, jest fakt, że w wymienionym wyżej czasie zmarło tam, a właściwie zginęło 198 osób. W trakcie likwidowania obozu więźniów grupami wysyłano do więzienia w Łodzi, do obozów koncentracyjnych czy na prace przymusowe do Rzeszy. Wspomnienie Wacława Klupsia. W 1944 roku zostałem zabrany do Arbeitslagru w Ostrowie przy ulicy Kościuszki, rzekomo za to, że za mało pracowałem. Zaraz na wstępie dostałem 40 batów. Miałem jednak szczęście, bo w obozie tym przebywałem tylko 30 dni, ponieważ dostałem przydział do pracy w ogrodnictwie Niemca, gdzie miałem się dobrze. I drugie wspomnienie ostatniego drużynowego konspiracyjnej drużyny harcerskiej Henryka Matuszczaka z Szarych Szeregów. W obozie pracowałem jako pracownik firmy budowlanej służbowo. Przy okazji byłem świadkiem, jak trzech SS-manów wprowadziło do sąsiedniego baraku więźnia, mężczyznę dość silnej budowy w wieku około 25 lat. Po chwili usłyszeliśmy przeraźliwe krzyki przechodzące w wycie. Po około 20 minutach z baraku wyszedł SS-man i wezwał dwóch więźniów, którzy następnie wynieśli na noszach zmasakrowanego, ociekającego krwią więźnia. Od pracujących na terenie obozu pracowników firmy Adamek dowiedziałem się, że takie egzekucje odbywają się na terenie obozu od kilku do kilkunastu razy dziennie.